A z nami już Paulina Mabiala-Czarkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy poświąteczny pierwszy poranek, ale sobota, weekend, więc na spokojnie. Przechodzimy do takiej zwykłej rzeczywistości. Trochę zaczynamy odliczanie już do nowego roku, do Sylwestra.
No, który przywita nas białym, pięknym puchem. I nowy rok i końcówka roku powinna w każdym miejscu w Polsce być biała. Prognozujemy naprawdę intensywne opady śniegu.
No, to trzymamy cię za słowo.
O, to nie jest dobre w pogodzie.
<laughs> No wiem, ale zostało kilka dni, więc jest chyba duża szansa, że prognozy się spełnią.
<laughs> Tak. Jak najbardziej. Obyśmy właśnie takich widoczków mogli też doczekać się w miastach, w centrum naszego kraju. No ale tego śniegu w tym momencie naprawdę jest jak na lekarstwo. W tym momencie pada na południu w rejonie Katowic, Krakowa, ale w kolejnych dniach tego śniegu będzie coraz bardziej przybywać. Gdzie go będzie najwięcej, czego dzisiaj możemy się spodziewać w pogodzie? Spójrzmy na mapy i sprawdźmy razem. Za mną animacja pokazuje, w jaki sposób chmury będą przesuwać się dzisiaj nad naszym niebem. Front atmosferyczny z północy, z nad Skandynawii będzie przesuwał się przez nasz kraj na południe powoli, tracąc przy okazji na swojej mocy, ale to oznacza dla nas jedno, większe zachmurzenie oraz opady, które głównie pojawią się na wschodzie naszego kraju. Na przejaśnienia możemy liczyć w drugiej części dnia i te pojawią się głównie na północy oraz na południu, a centrum naszego kraju niestety dzisiaj słońca nie zobaczy. Przejdźmy do szczegółów. Na Pomorzu, Kujawach i Wielkopolsce pierwsza część dnia z zachmurzeniem całkowitym i ze słabym wiatrem. W drugiej części dnia wiatr nabierze na sile i tutaj może osiągnąć prędkość nawet do 40 km na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu. Na termometrach maksymalnie 6 stopni, tyle w Kołobrzegu i w Gdańsku. Na przejaśnienia właśnie możemy liczyć wzdłuż linii wybrzeża oraz w Szczecinie i na Kujawach. W pozostałych miejscowościach od 3 do 4 stopni. Warmia, Mazury, Mazowsze i Podlasie. Tutaj parasole przydadzą się na wschodzie, na Suwalszczyźnie i na Podlasiu. Ten deszcz będzie miał charakter raczej słaby, lekki. Może też się zamienić w mrzawkę, ale parasole jak najbardziej wskazane. Na termometrach maksymalnie 5 stopni, tyle w Olsztynie, a w Łodzi skromne dwie kreski powyżej zera. Wiatr zachodni i tutaj początkowo słaby, ale w drugiej części dnia może przybrać na sile i osiągnąć prędkość tutaj nawet do 70 km na godzinę. Południowy wschód Polski. Tutaj parasole przydadzą się na Lubelszczyźnie, na pozostałym obszarze druga część dnia powinna pozostać sucha. Na przejaśnienia te większe możemy liczyć w rejonie Zakopanego i w Krakowa, a na termometrach maksymalnie 4 stopnie i tyle w Zakopanem.
Sprawdźmy tutaj pogodę dla narciarzy. Największa pokrywa śnieżna w Wierchomli. Wszędzie termometry wskazują na ogół od 2 do 4 stopni. Dolny Górny Śląsk i ziemia lubuska. Tutaj najwięcej tych przejaśnień we Wrocławiu, w Opolu i w Katowicach, ale na termometrach tylko od 2 do 3 stopni. Tutaj wiatr będzie wiał z zachodu, na początku słaby, ale potem już umiarkowany, bez silniejszych podmuchów wiatru. Najlepsze warunki dla narciarzy zdecydowanie w Karpaczu. Tam piękne słońce, 4 stopnie i 75 cm śniegu. Na ten moment ode mnie to już wszystko. Do zobaczenia ponownie już niedługo.